Salah Parnas przed rewanżowym pojedynkiem z Danielem Torresem. Walka mistrzowska tylko dla ciebie. Jak odebrałeś to co stało się na porannym ważeniu? No Daniel Torres nie wypełnił limitu. Salah Parnas va przeciwko la revanche contre Torres, eh, ça sera un, un combat pour le titre pour toi. Comment eh, l'info que eh, Torres nie pas fait son poids? Ba, c'est dommage, c'est dommage pour lui. Nie był w połowie. Myślę, je pense, że. Il a, il a mal, mal géré swoje poziomy. I c'est tout. To ça nie change rien du tout par rapport à moi. E, to jest nie, nie dobra wiadomość dla niego. Z mojej strony nic nie zmieniło. E, a czy nie uważasz, że takie zbijanie wagi. Jest no, troszkę niebezpieczne dla samego zawodnika i niezdrowe, bo to nie jest tajemnica, że Daniel Torres przed pierwszym waszym pojedynkiem również miał problemy i tam również y, reagowali medycy. Est-ce que tu tu sais que c'est pas bon pour la santé d'un combattant qu'il fait comme ça car au premier combat il a eu le même le même cas et les, même les médecins ils ont dit que c'est pas bien pour lui. Après chacun fait chacun fait comme il veut. To jest i to to si i Każdy robi jak chce. Jeśli on uważa, że to jest zdrowie dla niego, to niech robi tak. Po przegranej z Danielem Toresem później było zwycięstwo z Filipem Pejczem, ale zawodnicy, polscy zawodnicy tej y, dywizji mówili, że... Daniel T e, Torres zabrał coś Salahdinowi Parnasowi. To już nie jest ten sam Salahdin Parnas. Takie zdanie dominowało wśród polskich zawodników i tak się zastanawiam, jak ty reagujesz na tego typu opinie. Après le combat contre Pesik, il y a de 66 kg de du KSW les Polonais, ils disent que nie tu plus le même Salahdin Parnas après le la défaite contre Torres, il t'a pris quelque chose Torres. Non, je suis toujours pareil. Avec Pigex c'était un autre combattant donc c'était différent. Il était sur des sur un chaos, donc il ne fallait pas faire d'erreur. Donc c'est pour ça que c'est pour ça que j'ai travaillé comme ça. Mais sinon c'était pareil. Chaque combattant est différent. C'est-à-dire que chaque combat que tu fais va être différent. Parce que tous les combattants ne sont pas pareils. Il faut juste s'adapter. Page przed moją walkę wygrał wygrał przez ciężki z Zrajewski i, i dlatego musiałem bardzo uważać, żeby nie był drugi drugi kało, a, a, a ja jestem taki sam, tylko przygotuję do każdej przeciwnika inaczej. Czy to była najboleśniejsza porażka w Twojej całej sportowej karierze? Bo ja pamiętam Ciebie w hotelu zaraz po, po walce z Danielem Torresem i nie przypominam sobie tak załamanego zawodnika po walce na KSW. Naprawdę to widok był taki, który był bardzo uderzający i zastanawiam się, jak trudne było jakby przetrawienie tego, co stało się tego wieczoru w klatce. Okay. Euh, après, euh, est-ce que le combat contre Torres, c'était la défaite la plus. Euh, t'a plus, as plus fait, fait mal dans ta carrière sportive euh, Car euh, on n'a jamais vu un combattant qui, qui a subi euh, euh, des omissions comme ça après une défaite. Bah, c'est ma première défaite, donc euh, ça fait partie de la vie, c'est comme ça. Donc il euh, faut rebondir sur autre chose. Il faut plus travailler pour revenir, pour revenir plus fort. Donc voilà, c'est rien du tout. Już je je to voilà, e, Tak, to była moja, e, by, była moja ciężka, e, pierwsza porażka w karierze. E, było ciężko, ale ja jestem jeszcze młody i mam wiele, wiele żeby się nauczyć. I to ja, ja dla mnie się nauczył i dało, dało mi więcej motywacji, żeby pracować jeszcze częściej i żeby e, rozwijać się jeszcze bardziej. Est-ce que tu, dans cette revanche, est-ce que tu veux le mettre KO comme il a fait avec toi Je ne sais pas, si l'opportunité arrive à moi de le mettre KO, je le mets KO. Si je peux le soumettre, je le soumets. Le plus important, c'est de gagner son combat. Donc, pour moi, c'est de ramener cette victoire. Nie wiem, dla, Nie. dla mnie najważniejsze to jest zwycięstwo. Jeśli uh, będę miał uh, jeśli będę miał okazję, żeby go nokautować, to nokautuję. Jeśli będę miał okazję, żeby go poddać, to go poddam. Euh, je voudrais ajouter uh, une autre chose parce que les gens les gens pensent que je refuse d'affronter Gamrot, mais j'ai jamais refusé d'affronter Gamrot. Euh, c'est juste qu'il y avait des négociations avec avec les KSW. Comme, euh, comme tout combattant, il y avait des, y avait des contrats. C'est pour ça que, que là, l'opportunité vient à moi d'affronter, si je, si je gagne contre Torres, euh, bah, d'affronter soit Marianne, soit Boris, euh, un d'entre eux euh, qui, qui ressort vainqueur, si je gagne ce combat contre euh, Daniel Torres. Chciałbym jeszcze wrócić na temat Mateusza Gamrota, bo słyszę, że dużo ludzi mówią, że oczekałam od, od walki, ja się nie boję nikogo. To była kwestia negocjacji, bo to nie, to nie jest tak, że my tak pracujemy dla pieniądze. Uh, nie każdy zawodnik to zarobimy tyle samo. nie tak jak walka na z Toresem, tak jak walka z Gamlatem to była tylko kwestia negocjacja, ja nikogo się nie boję, a uh, ja się, chciałem dodać, żeby jeśli wygram walkę z Toresem, to jestem bardzo chętny na wygranym między Marian Żółkowski i Boris Mańkowski. To ja tylko to pytam. kto jest faworytem dla Ciebie Thank tego you. pojedynku? Ma, Marian Żółkowski czy, czy Borys Mańkowski? Jakie uh, faworyt faworię pole comba Boris i Marian? No sais pas du. Tout. Que le meilleur gagne et moi je prendrais, si je gagne contre Torres, j'espère prendre un des deux. Je je ne sais pas qui le meilleur qui gagne, Et si je gagne pour Torres, je vais chacun un des deux. Merci beaucoup.